Było piękne, upalne lato. Pszczoły wygrzewały się na słońcu. Ale muchomorek dostał kataru.
Na muchomorowy katar najlepsza jest herbata z róży.
I Żwirek wybrał się na poszukiwanie krzewu dzikiej róży.
Ty już chcesz zbierać owoce, ale my przecież dopiero kwitniemy.
Wszystkie różyczki, które robiły właśnie porządki, wychyliły główki.
Ojej, zanim te owoce dojrzeją, to mój muchomorek zakicha się na śmierć.
Uhu, uhu. Nie płacz, żwirku. Ja ci pomogę.
Powiedziało słoneczko i stał się dziw nad dziwy.
Dzień dobry, jestem Różaneczka. Nie mam teraz gdzie sprzątać, bo zerwaliście z mojej róży owoce.
Też mi zmartwienie. Jak chcesz, to możesz sprzątać i gotować u nas.
Kiedy Muchomorek i Żwirek wychylili głowy z ukrycia, w domku nie było ani imbryka do herbaty, ani różaneczki, więc poszli jej szukać.
Patrz, muchomorku, tam leci para z imbryka.
Lepiej uciekajcie, gdzie pieprz rośnie, bo nie lubię nieproszonych gości.
Hurra! Hurra! O tam różaneczka gotuje nam herbatę z róży.
Musimy po cichutku podejść blisko na palcach, żeby nam nie uciekła.
A tam generał Żuk Wąsaty przeprowadzał ćwiczenia wojskowe.
Uwaga! Cel! Ognia!
Patrz, Żwirku, tam to już na pewno będzie nasza różaneczka.
Ja wam dam różaneczkę.
To wodnik, władca głębin i moczarów, warzył w garnuszku mgłę, a nawarzył jej tyle, że Muchomorek i Żwirek pływali w niej jak w morzu.
Oj, cały jestem wilgotny.
Tak długo błądziliśmy, aż wreszcie zabłądziliśmy do domu. O.
Tak, ale bez różaneczki.
Gdy tylko weszli do domku, smutek zaraz ich opuścił. Ze stołu uśmiechała się do nich różaneczka.
No, nareszcie wróciliście. Już się martwiłam, że wystygnie wam herbata z róży. O!
No, teraz możesz kichać jak z armaty, muchomorku.
Ale Muchomorek kichnął bardzo delikatnie i tak jakoś, że pod oknem wyrósł krzak róży. Wtedy różaneczka wprowadziła się do swojego nowego, różanego gospodarstwa.
Przedstawiliśmy telewizyjny film produkcji czechosłowackiej. Opracowanie wersji polskiej Studio Opracowań Filmów Oddział w Łodzi. Scenariusz i reżyseria Zdenek Smetana.